Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Dzisiaj zajmiemy się wymianą oryginalnego radia, tego, które tu widać w Touranie. Zastąpimy je radiem zakupionym z AliExpressu z Chin, dziewięciocalowym radiem z Androidem. Mam zamiar pokazać Wam, jak to będzie wyglądało, jak się takie radio podmienia. Oczywiście radio to z AliExpressu jest dedykowane, więc wyglądowo, rozmiarowo powinno pasować. Taką mam przynajmniej nadzieję. No to co, zabieramy się do roboty. Zaczniemy od zdjęcia tego panelu, który okala tutaj cały klimatronik i okala radio. Pod spodem są śruby, które mocują radio. Nie mam jakichś tu profesjonalnych <laughs> narzędzi do zdejmowania tych plastików samochodowych, więc użyję takich plastyczków, które kiedyś sobie kupiłem do komputera. Dobra, teraz te cztery śrubki należy odkręcić i radio wyjedzie do nas. Ok, śruby wykręcone, więc wyciągamy radio. Tutaj mamy kostkę zespoloną. Trzeba to nacisnąć i pociągnąć. I wtedy, o, tak jak widać, o, wypina nam się. Jakieś cienki. O, jedno wyszło. No i tu. O.
Wyszło i drugie. To jak widać, to nie jest zwykłe radio. To jest to radio R N S trzysta, radionawigacja. Tylko że to jest to najgorsze dziadostwo, jeżeli chodzi o nawigację, bo wyświetla tylko kierunek, w którym mamy skręcić. I oczywiście nie ma właściwie polskich map do tego. To są tylko jakieś zagraniczne mapy i do tego trzeba mieć odpowiednią płytę, którą wkładamy w napęd. No i wiadomo, jak mamy płytę, nie da się w ogóle słychać już bez płyt muzyki ani niczego takiego. A oto mamy to, co przyszło, jak widać skąd, po tych znaczkach. Otwieramy pudełeczko, zrobimy od razu unboxing. Co tu mamy? O, o proszę bardzo, jest i kamera cofania. Nie no, żartuję, kupiłem z kamerą cofania, więc nie macie co właściwie dziwić. Zamontuję ją pod zderzakiem. E, po co ja gadam? E, w miejscu obok oświetlenia na tablicy rejestracyjnej. Dobra, tu mamy kable podłączeniowe do radia. Dwie wtyczki, jedna jest taka jak tu była, a druga jakaś taka inna, o taka, trochę inna. Co my tu jeszcze mamy? Kable U S B, dwa są i te przewody wyjściowe na jakieś tam, e, monitory zewnętrzne. Na przykład na, na, do zagłówków, monitorki można sobie podłączać. Dwa kable U S B do wyprowadzenia. Tutaj jest, e, wiadomo, G P S. No i chyba tyle. Jakieś instrukcje. Wyciągamy całe ustrojstwo z pudełka. Powoli, żeby nie rozbić. Dobra, pudełko sobie złożymy. Tak oto się prezentuje nowy nabytek. Jak to będzie wyglądało? No myślę, że nieźle. Co najmniej sto razy lepiej niż oryginalne radio. Zobaczymy, jak to pasuje w ramkę. O właśnie. Nie no, panowie. No idealnie. Żeby tylko jeszcze chodziło. Tak dobrze jak wygląda. <laughs> Dobra, to sobie na razie odłożę. Może na to. I kable zasilające.
Co my tu mamy? Ten to jest jakieś takie właśnie dziwne coś. Nie wiem, co to. Tutaj to mamy przewód antenowy. A to jest do kanu. Rozkodowuję kan z samochodu. <clears throat> Zobaczę, co to będzie w ogóle dawało, jakie opcje. Się wszystko okaże w praniu, jak to mówią. Tylko teraz do którego to podłączyć? Do tego? Czy do tego? Hmm. No i zagwozdka. Dobra, podłączymy do tego. W razie jakby był słaby sygnał, podłączymy do drugiego. Hmm. Okej. Pasuje. Dobra, antenę. Przed podłączeniem kamery zobaczę, czy to w ogóle działa. Czy się włącza, nie włącza, bo szkoda rozpruwać pół samochodu, jakby miało nie działać. Żeby tylko kamera była. Jeszcze zobaczę. Tu się montuje G P S, jest nawet napis. Zakręca się po prostu antenę. Okej. Tu są jeszcze jakieś przewody, żeby podłączać. Włączymy je. To ma być od tego kanu. No to się na pewno wpina tu. O. Mamy zasilanie.
Że jest zasilanie. A, już wiem. Tak myślę, kurde, co tu jeszcze powinno być, a tu ten kan się tu podłączy. Tutaj mamy dekoder kan. Dekoder kan musimy podpiąć i później kostkę wracającą wpinamy też w radio. Musi to być wpięte, ponieważ nie będzie informacji na radio o samochodzie. Tak to mamy, tam część informacji o samochodzie już jest, bez żadnych tam E L M trzysta dwadzieścia siedem czy trzysta siedemnaście, już nie pamiętam. W każdym razie musi to być zwrotnie wpięte, bo inaczej nie będzie informacji. Dobra. Antenę. Okej. Włożymy. Uuu. No proszę Państwa. O, ale coś nie łapie stacji. A chyba, że samo zakoduje. A, jakoś nie zakodowało. A, bo to jest... Słychać? Być może do złego wejścia podłączyłem antenę. No ale dobra. To no najlepsze jest to, że włączyło się, włącza się od razu.
Opata patrona Europy. I tak, hymn
Radio Maryję złapało.
Opiekunami z tekstów
No już wiem. Dobra, jak widać radio działa, tylko nie wiem dlaczego nie jest po polsku wszystko. Radio chodzi, teraz musimy wykombinować, zamontować G P S. Chyba zdejmiemy <clears throat> ten schowek. Albo go tu wyprowadzę, albo go gdzieś tam od spodu podkleję. Ok. Więc mamy tak. Tu mamy kamerkę. Podłączenie. Teraz na pewno będzie lepiej i łatwiej szukać odpowiedniego kabla wstecznego. Czarno-zielony lub niebiesko-czarny. Większe. Nie było szans, żeby przeszło. Ale to może przejdzie. No widzisz. Masz.
Pokażę Wam od samego początku samą instalację kamery i kabli. Tutaj mamy kamerę, jak widać, pod oświetleniem tablicy, tu pod tym zadaszeniem. Tak to będzie wyglądało. Podnosimy. Kabel jest tu przepuszczony pod spodem. Idzie tu. Tu są połączone kable wszystkie razem w, z wtyczkami. Później wychodzi tu. Idzie tu po słupeczku, pod klapą. Tutaj tędy przechodzi tym drugim, nie tym pierwszym, bo tutaj jest rurka od spryskiwacza i nie było już miejsca. Przechodzi tędy, idzie tu pod tym, pod tym. Tu później po słupku, o tu jak widać na dół. Tutaj się rozchodzi, ten, ten kabel idzie do mm, światła wstecznego, a ten drugi, żeby było krócej, idzie tędy. Idzie tędy, potem tu, pod tą, e, pod progiem, pod progiem, pod maskownicą progu. Tutaj idzie pod maskownicą progu. Tutaj <clears throat> idzie tędy, poza tym, za schowkiem. I zaraz wam pokażę. I wychodzi tu. O. I wychodzi tu. Tu mamy przewód. Od razu jak wykręciłem sobie schowek, to wyjąłem sobie przewody od... E, zrobiłem dziurę do schowka na przewody U S B. Wychodzą tu. I tu jest jeden, tu jest drugi. Tak więc kable mam wyprowadzone już wszystkie. Dobra, kable popodpinane. Wszystko działa, radio działa. A jeszcze z ciekawości zobaczymy to. Działa. O! I jak widać działa nawet, yy, pokazuje ruchy kierownicy. Jak widać wszystko działa. Dobra, zabieram się za składanie.
Oto jak się prezentuje radio. Wszystko niemalże a pasuje tak samo jak i stare radio, identycznie. Też troszkę tu wystawało. O, zgasło podświetlenie. Dobrze wiedzieć, że po jakimś czasie gaśnie. I zobaczymy teraz, czy będzie logo. Nie, nie ma loga. Od razu się włącza. Ok, mały update. Eee, jak widać, eee, był taki problem, standardowy chyba po tym, co czytam na forach, że po podłączeniu zasilania e, kamery bezpośrednio do lampy cofania na wyłączonym silniku był obraz, a po zapaleniu, odpaleniu silnika nie było obrazu na kamerze, więc poczytałem trochę forum i trzeba było, tak jak pisali, zastosować przekaźnik. Ja zastosowałem taki, kiedyś kupiłem, to są do płytek P C B, ale można je dobrze polutować, są malutkie, nie zajmują dużo miejsca. Trzeba zastosować taki przekaźnik, oczywiście podłączamy go tutaj do stałego plusa, na przykład z, z tutaj mam gniazdo na zapalniczkę, a sygnał idzie ze światła, od, ze światła cofania i wtedy wszystko działa. Tylko że oczywiście jeszcze tu zrobiłem mały błąd, bo podłączyłem zamiast pod gniazdo od zapalniczki, pod gniazdo od światełka od klapy. Klapa była cały czas otwarta i zasugerowałem się tym, że tu jest stały plus, a to przecież jest plus dopiero, jest tutaj napięcie dopiero po otworzeniu się tylnej klapy. Więc muszę to zmienić, odlutować i dolutować do tamtego przewodu i wtedy znów wszystko będzie dobrze. Witam, czuję się w, w obowiązku dograć trochę tego materiału, ponieważ tam wcześniej skończyło mi się Skończyła mi się bateria i nie nagrałem, nie pokazałem jak, gdzie schowałem antenę od G P S-u. No więc <laughs> teraz wyjaśniam. Gdy mamy ten panel zdjęty, odkręcamy panel od sterowania klimatronikiem. Tutaj mamy tam wtedy dostęp tam pod spód. Wykręcamy schowek. Tu jest ten schowek, otwiera się. O, tam jest śrubka na Torxa, wykręca się ją, cały schowek wychodzi i można tą antenę G P S-u po prostu położyć pod tym schowkiem. Tam jest na tyle miejsca, żeby można było położyć. Nie ma problemu i, i wtedy G P S łapie bardzo dobrze. No. Nie ma najmniejszego problemu z tym. Teraz pokażę wam coś jeszcze ciekawego, jak się załączy.
Z domu na browara z kolegami, to ledwo łapię drzwi, a zakupy to się ociąga.
Jak słychać, <laughs> właśnie to wam chciałem pokazać. Wyłączymy radio na chwilę. Bo co? Radio zaczęło działać normalnie. Jak widzieliście na tym, na tam wcześniejszej części filmu, e, nie było z tym zbyt dobrze. Jesteśmy teraz w garażu i w tym garażu nawet przy otwartej bramie nie łapało właściwie żadnej stacji, no poza oczywiście Radiem Maryja. Ale tak to nie łapało właściwie nic, a jak coś złapało, to same trzaski. A teraz jesteśmy w garażu, bramy są pozamykane
Na piwo, a nie na dziewczynę na przykład. Jakiej spryty to nie poznać, nie?
i, i wszystko słychać.
Ale
Radio Z, Rekord, chyba S K czy coś takiego.
to czy dziecko odrobiło lekcję, wiesz, nie wynosił wcześniej po kryjomu z domu, czy worek
Tak więc teraz jest super, a, a przed dlaczego jest super?
na piwo w kolesie wcale jest po prostu tym.
Próbowałem tutaj, wyłączę. Próbowałem tutaj, nie wiem, wzma-, wzmacniacz antenowy założyć, podpinałem ten wzmacniacz pod prąd. Oczywiście wzmacniacz ma tylko jedno tak jakby wejście, więc pod jedną z tych anten, która tu jest oryginalnie, podpinałem, ale to nic za dużo nie... Troszeczkę było lepiej, ale za dużo nie dawało. Aż w końcu znalazłem na internecie takie coś jak separator antenowy. No i zamówiłem sobie to, tam dwadzieścia złotych to kosztuje, także grosze. Przyszło, to wygląda o tak jak tu, teraz wam pokażę, jak to wygląda. I tak, z jednej strony są dwa kabelki zakończone takimi oryginalnymi wtyczkami jak do Volkswagena. No nie wiem, czy do Volkswagena może wszystkie samochody tak mają, bo nie wiem, innych nie rozbierałem, ale takimi specjalnymi wtyczkami. Z drugiej tuba jest i z drugiej strony wychodzi taki zwykły kabelek an-, antenowy, jak to w starych radiach, i plus do tego kabelek zasilający. To jest też chyba, służy, to robi jako wzmacniacz, czy zasila anteny, no nie wiem. W każdym razie zwykłe, zwykłe wejście antenowe w, w, Wtykamy do radia tego chińskiego, a kabelek zasila-, zasilający miałem w, w kostce taki wolny kabelek A N T plus, pisało na nim, czy A N T out, coś takiego. Um, oczywiście zdjąłem izolację, połączyłem z tym kablem i radio ożyło. I teraz właściwie to zgubi, zgubi zasięg tam na sekundę dosłownie raz na, nie wiem, na kilkadziesiąt kilometrów. A tak to jest wszystko dobrze. No, jesteśmy w garażu i działa, radio działa. Więc jak, naj, jak najbardziej na plus. Dobra, wszystko się udało, wszystko działa. Że wszystko tu się udało, wszystko działa. Kamera cofania działa. Czytanie kierownicy działa. Kąta skrętu kół kierownicy działa w miarę płynnie. Jakbym następnym razem brał, wziąłbym dwugigową, dwa giga ramu, żebym miał. Bo jednak ten jeden giga ramu trochę przymało. Ja mam tutaj zainstalowane najpierw, oryginalnie tutaj jest nawigacja jedynie, ja miałem tutaj googlowską. O. I mamy Google. A ja sobie doinstalowałem tutaj jeszcze Sygica, żeby mieć po prostu coś z mapami na stałe, jakby nie było internetu, żeby dało się używać nawigacji. Ale Sygic był taki trochę mało dokładny, nie podobała mi się ta nawigacja, trochę taka, taka skąpa była bardzo ta nawigacja. Ale, ale bardzo łatwo ją się instaluje i sobie zainstalowałem automapę i Janosika. Janosik, ze względu właśnie na to, że Janosik ma dużo reklam yy, i bardzo musi, bardzo jest uzależniony od internetu, jeszcze bardziej chyba niż Google, i, bo tam się to zaznacza, te różne pierdoły w tym Janosiku. To Janosik e, wymaga chyba dużo ramu i, i po prostu tnie się, nie idzie płynnie nawigacja, tylko takimi skokami. Działa, ale takimi skokami to jest denerwujące. I przestałem z tego korzystać i zainstalowałem sobie automapę. Trochę jest zachodu z zainstalowaniem automapy, ale poszło jakoś. Ale zobaczycie, jak wygląda.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. Ze mną na pewno dojedziecie do celu. Krzysztof Małowczyc.
Autoradar działa, jakby był internet, to by mi to pobrało wszystkie jakieś korki, nie korki, takie inne pierdoły. O, w, w automapie są fajnie rozrysowane domy, fajnie to wszystko wygląda, tak jak widać. To jest super.
Tylko że na początku też był z tym problem, ponieważ yy, <laughs> nie dało się słuchać i radia, i jechać na automapie, ponieważ yy, w chwili, gdy było, było włączone radio, wychodziłem z niego tym, włączałem automapę i po włączeniu automapy i załączeniu się głosu wyłączało radio. Chyba. O, a teraz,
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. Ze mną na pewno dojdziecie do celu. Krzysztof Olewczyc.
a teraz jak słyszycie, jest tylko takie delikatne przerwa w graniu radia i zaczyna mówić automapa łącznie razem z radiem. No nie da się tak tutaj zrobić, żeby to przyciszało na chwilę radio czy coś w tym stylu, bo to wiadomo, to działa osobno ob-, obok siebie, tak jakby to nie, nie współgra ze sobą, ale przynajmniej działa, a tak wcześniej to mi wyłączało w ogóle całkowicie radio i działała automapa. Mogłem włączyć radio ręcznie, teraz na przykład przechodząc tylko tak, włączyć radio, ale i przejść z powrotem do nawigacji, ale przy pierwszym komunikacie znowu wyłączało się radio. I trzeba było po prostu w automapie wyłączyć te takie automatycznie dopasowania głosu do jazdy, do prędkości i tak dalej. I wtedy, i teraz zaczęło po prostu wszystko współgrać ze sobą. Nie wyłącza już mi radia przy automapie. I postanowiłem, że przy tym zostanę. Teraz już jest wszystko dobrze, jestem z radia zadowolony. Jak najbardziej polecam takie rozwiązania. Tylko że mówię, no może lepiej byłoby kupić tę dwugigową wersję, dwa giga ramu, żeby było, bo wiadomo, by to działało, działałoby to płynniej przy pełnym obciążeniu, bo jednak jeden giga ramu to jest no, śmieszna ilość na te czasy. Nie, nie widzę tutaj powodów, dla których miałbym, miałbym nie kupować takiego radia i nie zamienić go z oryginalnym. Tylko chyba, nie wiem, jakieś takie nawiedzone tematy typu, że o Jezu, bo musi być oryginał. Bo jakichś innych powodów nie widzę. Tym bardziej, że ja za to radio razem z kamerą cofania dałem trzysta trzydzieści złotych chyba. <laughs> trzysta trzydzieści złotych za taki zestaw to jest jak dla mnie to bomba. Działa wszystko, przynajmniej na razie. Nagram wam filmik, nie wiem, za jakieś pół roku. <clears throat> Czy nadal wszystko działa, czy nie działa. Zobaczymy. Dobra, na razie to tyle. Jeżeli się podobało, to łapka w górę i subskrybować kanał z dzwoneczkiem oczywiście. A ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych, do oglądania kolejnych filmów. Cześć.